Strefa euro.
Marcin Łukasik, witam w drugiej odsłonie. Gościem strefy euro jest dziś mecenas Monika Gładoch, pracodawca RP. Witam ponownie. Wracamy do tematu podnoszenia wieku emerytalnego, o czym mówi się coraz głośniej w całej Europie. Komisja Europejska wydała nawet swego czasu Białą Księgę, w której wskazuje właśnie na taką konieczność. Zgodnie z danymi komisji rządy państw członkowskich będą musiały wydawać średnio dodatkowe 2,5% ich PKB na emerytury do 2060 roku, wyłącznie po to, by sprostać istniejącym warunkom systemów emerytalnych. Ale tak jak już mówiliśmy w poprzednim wejściu, nawiązując do wyników badań Eurobarometru, no Europejczycy wcale nie chcą dłużej pracować. Dlaczego?
To chyba nikt z nas nie garnie się za bardzo do pracy. Taka jest ludzka natura.
No tak, ale jednocześnie Europejczycy zdają sobie sprawę z tego, że Europa się starzeje. Jest to pewien paradoks.
Tak, ale jeśli coś się zmienia i chce się wprowadzić te zmiany, to zawsze jest opór. To jest typowe. Tylko tutaj jest o tyle dobrze, że najpierw zmienimy, a później ci nowi się do tego przyzwyczają. W tej dyskusji o zmianach reformy emerytalnej najbardziej mnie nieco, czasami nawet mnie to bawi, że dyskutują osoby, których to wydłużenie wieku emerytalnego nie obejmie i wypowiadają się w imieniu osób no, przed 74 rokiem życia urodzonych.
Ta reforma już nie obejmie.
No może warto by młodych zapytać.
Mhm. A czy w przypadku wieku emerytalnego, już nawiązując do tych głosów sprzeciwu, czy istniałaby wobec tego jakaś alternatywa, aby w przyszłości pieniędzy na emerytury nie zabrakło?
Taką alternatywą była ustawa z 99 roku i ten zastrzyk kapitałowy, który się nie udał. Myślę, że też takim pomysłem swego czasu mógł być akcjonariat pracowniczy, bo kiedy w Stanach Zjednoczonych wprowadzono ESOP-y w latach 80., to akcje i udziały spółek były przeznaczane, były przekazywane pracodawcy po to, żeby inwestował w fundusze powiernicze i tak to emeryci amerykańscy na przykład gromadzą pieniądze na starość. W Polsce woleliśmy kupować pralki, telewizory, samochody albo wyzbywać się w inny sposób akcji.
Czyli to jest jakby kwestia dalej wszystko w rękach ludzi, jakby zmiany ich świadomości, tak?
Tak, to jest bardzo trudne, ale tak jak mówię, o tyle jest dobrze w tej reformie emerytalnej, że będzie czas na to, żeby przygotować nowe miejsca pracy, jakieś zachęty dla pracodawców i tak dalej, że to na szczęście nie wejdzie w życie już za 5 lat, za 10, tylko w pełnym wymiarze za kilkadziesiąt lat.
No właśnie, a czy mówi się głośno o takich możliwościach, aby ci ludzie, jeżeli mieliby dłużej pracować, aby mieli gdzie pracować, aby ich kwalifikacje pozwalały im na to, bo można odnieść takie wrażenie, że to podwyższenie wieku emerytalnego traktuje się jako pewnego rodzaju panaceum na ten problem starzejącej się Europy.
No ale nie ma innego pomysłu. Gdyby Gdyby u nas była taka potrzeba oszczędzania na przykład, żeby system bismarckowski zamienić jakimś innym, ale tego nie wymyślono przez 100 lat.
Tylko mnie...
Nic, nic nie wymyślono takiego, żeby ludzie sami chcieli oszczędzać. Poza tym tak się umówiliśmy.
I aby chcieli zwiększać swój potencjał jako pracownicy?
Tak, ale to jest pewna umowa społeczna, zresztą zapisana w konstytucji, że państwo mi gwarantuje po wielu latach mojej pracy, że dostanę przynajmniej jakąś kwotę na emeryturze. I to funkcjonuje od wielu, wielu lat, ponad 100 lat. Nie jest więc dobrze mówić teraz, jak to niektórym się zdarza, nie wierzę w państwo, co będzie za kilkadziesiąt lat, ludzie sami sobie gromadźcie pieniądze na starość. To jest nie fair.
A patrząc już tak, kończąc powoli z punktu widzenia samych pracodawców, czy oni są gotowi, czy oni są w stanie doceniać potencjał tych starszych, bardziej doświadczonych pracowników? Zakładam, że trudno nam się tutaj wypowiadać jakby w imieniu pracodawców we wszystkich krajach europejskich, ale na naszym własnym podwórku.
Teraz już się to zmienia, bo są najnowsze wyniki, z których wynika, że już wzrasta liczba pracowników 50+. I to jest bardzo pozytywna informacja. Ale koncepcja zatrudnienia się może zmienić. Kiedy się okaże, że młodych jest mniej, a większość stanowią pracownicy starsi, to siłą rzeczy ten rynek się będzie zmieniał. Jeśli mogę, opowiem taką historię pewnej polityki w firmie, w znanej korporacji. Tam na przykład jest taka koncepcja, że zatrudnia się każdego, kto chce pracować. Więc zdarzyło się, że
Każdego, dosłownie.
obsługą kawiarni zajmowała się pani, która miała 92 lata, przyniosła na tacce herbatę i kawę, która jej podskakiwała w dłoniach, ale szef firmy był dumny, powiedział, to jest nasza najstarsza pracownica. Być może, że polskie firmy albo korporacje, które są w Polsce czy w Europie, zaczną właśnie budować taki wizerunek nowy, zupełnie nieznany w Europie. Nie wiemy, jak to się będzie zmieniać. To jest kwestia przyszłości, trochę science fiction na ten moment.
Dobre słowa na koniec rozmowy. Mecenas Monika Gładoch, pracodawca RP, była gościem Strefy Euro.
Dziękuję bardzo.
Strefa Euro. Program współfinansowany przez Parlament Europejski.